Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak w domowym zaciszu zrobić sobie balon. Balon, którym będzie można polecieć sobie do ciepłych krajów. Żeby przygotować balon, potrzebne nam są worki na śmieci, obojętnie jakie,
Uwaga, im cieńsze, tym lepsze. Muszą być jak najlżejsze.
jakieś paliwo. W naszym przypadku jest to
Spirytus.
no oczywiście pojemnik na paliwo i balast. Balast, który w każdym balonie jest niezbędny. W tym przypadku to
Spinacze. Ale najpierw pokażemy, jak taki balon się zachowuje bez balastu.
A zatem przygotowujemy nasz balon, odrywamy jeden worek. Proszę bardzo.
Przygotowujemy palnik.
Odpalamy nasze paliwo rakietowe. I musimy teraz tym paliwem ogrzać nasze balonowe powietrze. Jak powietrze się ogrzeje, nasz balon zacznie się przemieszczać. Jak go puścimy, to o! Obrócił się niestety i ciepłe powietrze uciekło. Dlatego, że nie mieliśmy czego?
Balastu.
Właśnie. Więc teraz pokażmy, do czego ten balast nam służy.
Zapniemy po prostu trzy spinacze wiórowe. Przy okazji uformujemy ten balon tak, żeby on miał ładny taki balonowy kształt. Zmniejszymy trochę ten otwór na dole. Jeden spinacz już mamy. Ja go tak o, składam
Trzeba uważać tylko, żeby paliwo balonowe.
tak, żeby nie zapalił nam się ten worek. Chociaż te worki na śmieci akurat są o tyle bezpieczne, że one się bardziej topią niż palą. Chociaż bezpieczne to też do końca nie jest, bo jak się taki topiący plastik przyklei do skóry, no to przyjemne to nie jest. O, spróbujemy.
I tak zaczyna się nasza przygoda balonowa. A propos, ciekawe, kto to był ten balon. No to zaczynamy. Podgrzewamy powietrze w balonie.
A kiedy ono się podgrzeje,
Ja bym go jeszcze trochę poddusił. Niech on się dobrze zagrzeje. Tak, żeby aż naciskał na rękę lekko. O i co, próbujemy puścić?
niech leci. Leć wśród mórz i oceanów. No płyń chyba bardziej. No, daleko nie poleciał.
No nie są to ciepłe kraje.
Tym balonem nie uciekniemy.